Siemano, z tej strony Wiktoriusz Gamer Pro, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak em, robić em, animacje typu Huggy, Siren Headem, e, Cartoon Catem, bo nieraz pewnie tam em, no widzieliście, jak mieliście około osiem lat, pewnie widzieliście na YouTube e, takie animacje Siren Head versus e, Cartoon Cat, takie jak o tutaj wam pokazuję. Na pewno te zdjęcia możecie kojarzyć. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak takie właśnie animacje e, fajne zrobić. Niestety ja do końca tak nie umiem, ale coś tam umiem, nauczyłem się, słuchajcie, jestem trochę dobry w, z informatyki. A więc zapraszam do oglądania. Na początku musimy, musicie naszykować galerię. E, musicie naszykować galerię i wejść w takie e, animacje na, przy-, na przykład. Ale najpierw zacznijmy od, jedno, od jednej rzeczy. Trzeba wziąć tutaj swoje miejsce, na przykład las. Możecie wpisać na Google las i wziąć tam jakieś zdjęcie lasu, tak jak tu ja mam. Albo, a jakbyście chcieli na przykład z S C P, na przykład laboratorium, to wpiszcie laboratorium, no. Zamaszcie tutaj. Bo ja, jak widzicie, mam tutaj zdjęcie lasu. Następną rzeczą są postacie. E, trzeba zrobić tam jakiegoś, e, słuchajcie, screena tych postaci z animacji. E, no i trochę to poustawiać, bo jeszcze przyda się wam coś takiego, bo można tu, o nie, e, można tutaj pomniejszać, o, można sam brzuch, no. Także, no to teraz na przykład e, spróbujmy zrobić taką animację. E, no Huggy'ego Wuggy'ego nie mam, ale mam na przykład e, Siren Heada. Dobra. No i tutaj mamy na przykład, no i weźmy sobie na przykład animację jak Siren Head. Ym, niestety jakoś to fajnie nie wygląda. Ym, słuchajcie, te, na przykład teraz weź, weźmy ym, człowiek. O, dobra. Ym, no to teraz na przykład patrzcie. To jakoś nie będzie na razie wyglądać. O. No patrzcie. Podchodzi sobie na przykład taki Siren Head i bum. Taka animacja. Jakoś to zarąbiście nie wygląda. E, aczkolwiek coś tam, coś tam chyba, no wiecie, zrobiłem. Hmm. Tutaj nie wiem, czy Czy się w ogóle da coś tu wymazać? Bo jakichś takich animacji takich nie robię jakoś. O, tutaj można obracać. O, patrzcie. Gdzie? Można tutaj e, takie tam rzeczy robić. E, dobra. No to teraz na przykład niestety jakoś to no, fajnie nie wygląda. Aczkolwiek możecie tam poprawić. No na przykład teraz sobie weźmy e, animację na przykład e, Siren Head versus na przykład dajmy to S C P nie mam, ale mam tutaj o takie stworki. Na przykład Long Horse. No to patrzcie. Idzie sobie Long Horse. On go uderza na przykład. Możecie tutaj takie tam krew robić. O, takie różne tam rzeczy. No, no, no i teraz weźmy, że ten Long Horse. Bum! O. Złamał mu coś. No i patrzcie. O, dobra. Możecie na koniec tak, tam takie Long Horse. A to nie tutaj. Możecie wziąć tam czarny ekran i napisać um, Long Horse Win na przykład. No. <clears throat> Możecie również tam z Huggy Wuggiem robić takie tam rzeczy. Z Ligheadem, z Siren Headem, z kim chcecie. Możecie nawet Godzillę. No. Możecie takie animacje właśnie tworzyć. Na przykład Cartoon Cat versus Siren Head. A, to, a to, a tak może wyglądać ani-, animacja. Dobra, tylko weźmy sobie najpierw e, Siren Heada i dajmy to. No. I popatrzcie na animację. Możecie tam jakieś dźwięki dodać również z internetu. No, na przykład bum, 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 bum. To nie no, ja nie umiem, nie będę z siebie wariata robić, bo ja tam dźwięków nie umiem robić, słuchajcie. A może ten się powiększy ci. No nie, no, nie będę z siebie głupawki robić. Ja nie umiem dźwięków robić. Jeżeli by, wy byście chcieli właśnie taką animację na YouTube, możecie sobie na przykład wziąć, wpisać na YouTube z drugiego telefonu na przykład, jak Wygl- w sensie dźwięk, na przykład e, jumpscare'a Cartoon Cata, nie wiem, wiecie. No, no i patrzcie, Cartoon Cat może się powiększyć, zjeść go. No, wszystko tutaj. Możecie tworzyć własne wyobraźnie, możecie własne postacie tworzyć. Nie wiem, na przykład czarny Siren Head, bo Siren Head jest, nie wiem, jakiś, nie wiem, czarny, jakiś duży, nie wiem co to jest, ja nie umiem jakoś, nie lubię tak rysować w taki sposób. No. Także mam nadzieję, że wam pomogłem. Mam nadzieję, że będziecie teraz umieć robić tam jakieś animacje. No jakoś fajnie, ja nie umiem ich robić, aczkolwiek coś tam umiem. No. Także by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. No. Subskrybujcie kanał, bo na sto tysięcy pokazuję twarz. No. To było na tyle. Elo.